Robert Lewandowski sadzi się z Cezarym odbedzie się za zamkniętymi drzwiami. W Sadzie Rejonowym dla Warszawy, Sródmiescie rusza wlasnie proces bylego menedzera Roberta Lewandowskiego. Kapitan reprezentacji Polski oskarża Cezarego K. o stosowanie szantażu wobec niego oraz jego żony Anny Lewandowskiej. Sprawa wygląda na niezwykle skomplikowana i trwa już od kilku dobrych lat. Obie strony próbowały polubownie zakończyć konflikt, jednak mediacje prawników zawodnika Barcelony i jego byłego współpracownika nie przyniosły rezultatu. Adwokatom nie udało się wypracować porozumienia i sprawa w efekcie trafiła do sądu. O co tak naprawdę chodzi? Wszystko zaczęło się już kilka lat temu. Według Cezarego K. Robert Lewandowski przelewał środki z rachunków spółek na konto swojej swojej żony. Piłkarz twierdzi natomiast, że menedżer go szantażował i zastraszał. Na poparcie swoich słów sportowiec ma nawet nagrania z ich wspólnych rozmów. Oskarżony odpiera zarzuty i twierdzi, że przedstawione zapisy zostały zmontowane tak, by przedstawić go w jak najgorszym świetle. Cezary K. miał ponadto wymusić od Lewandowskiego dwadzieścia milionów euro za zachowanie milczenia w sprawie nieprawidłowości finansowych. trzeciego lutego ruszyła pierwsza rozprawa sądowa. Wygląda na to, że kapitan biało-czerwonych już teraz może mieć powody do zadowolenia. Okazuje się bowiem, że sąd pozytywnie rozpatrzył wniosek piłkarza o wyleczenie jawności procesu. Sąd może wyleczyć jawność rozprawy, gdyby jawność mogła naruszyć ważny interes prywatny stron postępowania. Szczególnie, że materiał dowodowy sprawy zawiera informacje z postępowania cywilnego toczącego się z wyleczeniem jawności, ogłosił sędzia Jacek Ziola, relacjonuje portal sport kropka p l. Oznacza to, że dziennikarze nie będą mieli wstępu na salę rozpraw. Z takiego obrotu spraw nie jest zadowolony Cezary K. W żeglarskim żargonie mówiąc, zwrot przez rufę. Chciałem pełnej jawności procesu. Niestety, pomimo wcześniejszej obietnicy wczoraj Lewandowski wniósł utajnienie całego procesu. Drugi sąd uwzględnił nasz wniosek. Biegle przyjrzy się nagraniom i oceni ich autentyczność, napisał na Twitterze. Wciąż jawne pozostana natomiast nagrania, którymi dysponuje Robert Lewandowski. Jak ustalili dziennikarze serwisu sport kropka p l, rozmowy będą analizowane przez specjalistów pracujących już m. Im przy śledztwie badającym katastrofę Smoleńska. Kolejna sprawa odbędzie się za niecałe dwa tygodnie szesnastego lutego.